Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Biografia każdego wielkiego polskiego piosenkarza drugiej połowy PRL byłaby tragiczna, gdyby nie była tak śmieszna. Konstanty Psikuta rodzi się gdzieś na przełomie Bieruta i Wiesława w Żonobijcach Odzyskanych. Nudząc się jak pies w liceum, zaczyna grać na gitarze. Pierwszy jego zespół trafia szlag, kiedy jedyny gość z dobrym głosem idzie do woja. Studia mijają na piciu taniego wina, dupczeniu przyszłych bohaterek piosenek i bazgraniu wymyślonych tekstów na trybunie ludu. W końcu dzięki krewnym i znajomym oraz ojcu w partii powstaje zespół o egzotycznej nazwie Emerald. Ekipa wytrwale zasilana klubowymi, sportami i nienawiścią do PZPR pisze teksty i spisuje melodie z Radia Luksemburg. Pierwszy album jakimś cudem składa się z bangierów. Piosenki opowiadają o tak ważnych tematach jak Moja była to szmata, ale tęsknię. Nie chcę pracować na zakładzie, lubię tanie wino, nie szanuję Breżniewa, straciłem z własnej winy przyjaciół. Emerald robi międzynarodową karierę. Gra koncert w Mińsku i Karlowych Watach oraz daje wywiad do Junosti. Kolejne płyty, kolejne droższe wina, białe kreski i dramy. Tu zaciążyła fanka, tu gitarzysta dał w mordę perkusiście, tu cenzura się czepia, że tekst tekstem, ale zerżnąć całą muzykę z list przebojów Radia Belgrad to nie wypada. Gdzieś za rządów Waldemara Cichego zespół po ostatecznym zakoleniu i zdziadzieniu zdaje sobie sprawę, że już nie należy do młodzieży i kończy działa takiego wała! 15 lat dłużej gra nuta w nutę to samo. Następuje, jak to mawiał maestro Waligórski, bolszaja rozpierducha. Konstanty kłóci się z tekściarzem i gitarzystą, komu należy się zespół. W wyniku braku porozumienia powstaje Emerald Export, Nowy Emerald oraz Konstanty Psikuta z zespołem. Wszyscy mordują się o prawa do tego jednego hitu, który wciąż zna każdy powyżej 20 lat w Między Odrą a Bugiem. Kolejne dwie dekady mijają na klasykach. Strata prawa jazdy za jazdę po pijaku, wywiad rzeka o nałogach, występ na Sylwestrze z dwójką, reanimująca karierę płyta z kolendami, nieudana, kolaps Sanah. Konstanty w wieku 68 lat udaje się na wielki koncert w niebie, pozostawiając za sobą trzy żony walczące o spadek, <clears throat> długi, cztery teksty piosenek i dwoje nieślubnych dzieci.
Twój stary otwiera piwo i kiwa głową do rytmu. Czytał Paściarz. Ta, ciekawe o kim to.